Ostatnio figlarna. Nie skąpi swojej uwagi. Coraz częściej przychodzi, uśmiecha się krzepiąco. Na kartkach przynosi wiersze. W dymie papierosów delektuje się piwem. Kawę wypija pospiesznie, zostawiając cukier na dnie.
Nieraz przechodzi obok, jakby mnie nie było. Zagląda przez dziurkę od klucza, ciekawa co porabiam. Budzi mnie rano, doprowadzając do wściekłości. Obiecuje, że wieczorem będziemy wędrowali po mieście, szukając ciepłego miejsca. Smutkiem zakrapia mi duszę, spóźniając się z byle powodu. Chcę, bym tęsknił i czekał. Potem przychodzi z wymówkami, że nie kocham, że nie mam czasu, że spałem, gdy była, że teraz chcę pisać. Odchodzi nagle, gdy zadzwoni telefon.